Witam wszystkich serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu. Dzisiaj omówimy dodatek do rozdziału drugiego o nazwie Józef. Mam nadzieję, że uda nam się ten dodatek zrobić na jeden raz, ze względu na to, że materiał nie jest bardzo obszerny, jednakże jest, no, przynajmniej z mojego punktu widzenia, bardzo interesujący i niejako jest materiałem uzupełniającym do rozdziału drugiego, który mówił na temat szatana i systemu, jaki szatan utworzył w celu panowania nad naszymi myślami. Ale żeby nie przedłużać wstępu, przejdziemy do książki. Posłuchajmy. Dlaczego Józef, który był jedenastym synem Jakuba, czyli Izraela, otrzymał specjalny przywilej, na podstawie którego jego synowie Efraim i Manasses, będący w połowie Egipcjanami po matce, otrzymali takie same prawa, jak pozostali synowie Izraela przy podziale ziemi obiecanej, czyli ziemi Kanaan. Stało się tak, ponieważ Józef okazał się synem szczególnie błogosławionym. Z powodu snów, jakie otrzymał jeszcze w młodości oraz miłości, jaką obdarzył go ojciec, został znienawidzony przez swoich braci, którzy postanowili go zabić. Ale zamiast tego sprzedali go za dwanaście srebrników Ismaelitom, o czym czytamy w pierwszej księdze, księdze Mojżeszowej, trzydziesty siódmy rozdział, werset dwudziesty ósmy. Za ich sprawą dostał się do niewoli egipskiej, gdzie służąc u Potifara, który był dworzaninem faraona, dzięki mądrości i błogosławieństwu Bożemu został zarządcą domu Potifara. Następnie fałszywie oskarżony przez żonę swego pana trafił do więzienia, gdzie zyskał przychylność przełożonego, który powierzył mu nadzór nad innymi więźniami. Po tych wydarzeniach, jak czytamy w pierwszej księdze Mojżeszowej, czterdziesty rozdział, werset pierwszy, podczaszy i piekarz faraona zawinili przeciwko królowi, przez co trafili do więzienia, gdzie nadzór nad nimi powierzono Józefowi. Po wyłożeniu snów, jakie się im przyśniły, i spełnieniu zgodnie z wyjaśnieniem, Józef został zapamiętany przez podczaszego, który w odpowiednim czasie wspomniał o nim faraonowi. Wydarzenia te doprowadziły Józefa przed oblicze władcy Egiptu.
Faraon, któremu Józef wytłumaczył znaczenie snów dotyczących siedmiu lat obfitości i siedmiu lat głodu, uczynił go premierem kraju zgodnie z pierwszą księgą Mojżeszową, czterdziesty pierwszy rozdział, cały, czyli gdybyśmy przeczytali cały, tam dowiemy się o tych wszystkich wydarzeniach. Ale my przeczytajmy pierwszą Mojżeszową, czterdziesty pierwszy rozdział, wersety czterdzieści cztery i czterdzieści sześć. Posłuchajmy. Potem rzekł faraon do Józefa: Jam jest faraon, lecz bez twego zezwolenia nie wolno nikomu w całej ziemi egipskiej podnieść ręki ani nogi. Nadał też Józefowi imię Sefenat Peneach i dał mu za żonę Asenat, córkę Potifera, kapłana z On. Tak to Józef został namiestnikiem ziemi egipskiej. A Józef miał trzydzieści lat, gdy stanął przed obliczem faraona, królem Egiptu. Potem wyszedł Józef od faraona i objeżdżał całą ziemię egipską. O, tutaj widzimy też ilustrację. O, mniej więcej jak to mogło wyglądać w tamtych czasach. <clears throat> Józef, będąc premierem w Egipcie i mądrze zarządzając gospodarką kraju, doczekał się spełnienia swoich snów z młodości. Zapomniał o krzywdach, jakie spotkały go ze swoich, ze strony braci, rozumiejąc, że wszystko to było kierownictwem Bożym. W czasie siedmiu lat głodu, jakie przyszły na Egipt i sąsiednie kraje, Józef sprowadził Jakuba wraz z rodziną do Egiptu, umieszczając ich w żyznej ziemi Goszen, otaczając opieką i pomocą. Podczas okresu głodu Józef, umiejętnie podnosząc ceny żywności, stał się właścicielem wszystkiego, włącznie z ludźmi i ich dziećmi, którzy za żywność sprzedali się w niewolę. Pierwsza Księga Mojżeszowa, czterdziesty siódmy rozdział, wersety od dwudziestego do dwudziestego drugiego mówią tak. I tak wykupił Józef wszystką ziemię uprawną dla faraona, bo wszyscy Egipcjanie sprzedali swoje role, gdyż głód dał im się we znaki. Tak to cały kraj stał się własnością faraona. Co do ludności zaś oddał ją całą w poddaństwo od jednego krańca Egiptu do drugiego. Nie wykupił tylko ziemi kapłańskiej, bo kapłani mieli stałe zaopatrzenie wyznaczone przez faraona i żyli z tego zaopatrzenia, które im wyznaczył faraon. Dlatego nie sprzedali ziemi swojej. Jak wynika z tych słów, po siedmiu latach głodu wolnymi ludźmi w Egipcie zostali faraon, kapłani i zarządzający pieniędzmi, czyli Józef i synowie Izraela. Pierwsza Księga Mojżeszowa, czterdziesty siódmy, czterdziesty siódmy rozdział i werset dwudziesty siódmy mówi tak.
Tak osiadł Izrael w ziemi egipskiej w krainie Goszen. Nabywali ją na własność, rozmnażali się i rozradzali bardzo. Pierwsza Księga Mojżeszowa, czterdziesty ósmy rozdział, wersety jeden do pięciu mówi: Po tych wydarzeniach doniesiono Józefowi: ojciec twój zachorował. Wtedy wziął on z sobą dwóch swoich synów, Manasesa i Efraima. A gdy doniesiono Jakubowi: oto twój syn Józef przybył do ciebie, zebrał Izrael siły i usiadł na łożu. I rzekł Jakub do Józefa: Bóg Wszechmogący ukazał mi się w Luz, w ziemi kananejskiej. Błogosławił mi i rzekł do mnie: oto ja rozpłodzę i rozmnożę cię i uczynię cię zgromadzeniem ludów i dam tę ziemię na wieczną własność potomstwu twemu po tobie. Dlatego teraz do mnie należą synowie twoi, którzy urodzili się w ziemi egipskiej, zanim przybyłem do ciebie do Egiptu. Efraim i Manasses będą moimi, jak Ruben i Symeon. Z tego też powodu w narodzie Izraela nie występuje plemię Józefa, a plemion Izraela jest nie dwanaście, jak się powszechnie uważa, lecz trzynaście. A czego możemy się jeszcze nauczyć z tych wydarzeń? Dzięki Józefowi Izraelici nauczyli się, że mądrze gospodarując pieniędzmi, można stać się właścicielem nie tylko olbrzymiego majątku, ale i całego kraju lub narodu. Schemat egipski z czasów Józefa skutecznie stosowany jest przez potomków Izraela także w naszych czasach. A słowa z pierwszej Księgi Mojżeszowej, czterdziesty ósmy rozdział, werset czwarty, które mówią: oto ja rozpłodzę i rozmnożę cię i uczynię cię zgromadzeniem ludów i dam tę ziemię na wieczną własność potomstwu twemu, odnoszą dzisiaj nie do ziemi Kanaan, <coughs> którą otrzymali po czterystutrzydziestoletniej niewoli egipskiej, w którą popadli po śmierci Józefa, lecz do całej ziemi, którą w ich mniemaniu otrzymali od Boga na własność. Pozostałe narody ziemi mają im służyć albo przestać istnieć. Identycznie jak było podczas wejścia Izraela do ziemi Kanaan. Izraelici podczas pobytu w Egipcie, zarówno w czasach wolności za czasów Józefa, jak i podczas czterystutrzydziestoletniej niewoli po jego śmierci, nigdy nie przejęli religii egipskiej, którą uważali za odrażającą z powodu mnogości bóstw i głupich praktyk z nią związanych.
Śmiało można powiedzieć, że Izraelici doskonale zrozumieli, jak funkcjonuje egipski system władzy oparty na jej troistości, przedstawiony jako trójkąt równoboczny, którego kąty wynoszą po sześćdziesiąt stopni. Świadczy o tym symbol plemion Izraela, jakim jest gwiazda Dawida, która jest niczym innym jak egipską piramidą i jej odwrotnością o sto osiemdziesiąt stopni. Zwróćmy uwagę teraz na ilustrację. Tutaj widzimy, tutaj widzimy egipską piramidę i egipski system z cyframi sześćset sześćdziesiąt sześć, czyli kąty trójkąta. I tutaj widzimy obok piramidę odwróconą o sto osiemdziesiąt stopni. Jest to to, o czym mówiliśmy w rozdziale drugim, szatan, czyli szatan pokazuje jedno, a to jedno może być zupełnie czym innym, tak jak widzieliśmy na ilustracji z górą. Góra czy dół, góra czy dół. Tak samo jest tutaj. I teraz zwróćmy uwagę na gwiazdę Dawida, która jest niczym innym, tylko połączeniem dwóch trójkątów równobocznych. Czyli jeden trójkąt i drugi odwrócony o sto osiemdziesiąt stopni razem w połączeniu dają nam gwiazdę Dawida. Wynika z tego, że Izraelici żyją niejako poza systemem, w którego niewoli jest cała ludzkość. Doskonale rozumiejąc działanie systemu i znając jego pochodzenie, doprowadzili do powstania Stanów Zjednoczonych. Dowodem na to jest nie tylko symbolika dolara, ale i fakt, iż całe społeczeństwo amerykańskie jest zadłużone i zniewolone finansowo. Identycznie jak było za dni Józefa w Egipcie. Poza bogatymi jednostkami, nie pochodzącymi od Jakuba, cała bogata elita amerykańska to potomkowie Izraela. I teraz zwróćmy uwagę, moi drodzy, na dolara, o którym mówiliśmy wcześniej. Tutaj widzimy, tutaj widzimy niedokończoną piramidę z okiem Horusa, czy też z okiem opatrzności. Tutaj widzimy amerykańskiego orła i nad głową orła jest trzynaście gwiazd ułożonych w charakterystyczną gwiazdę Dawida. Dlaczego taka symbolika występuje? Dlatego, bo prawdziwymi założycielami Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej byli Żydzi, byli Izraelici, potomkowie Izraela, którzy od czasów egipskich, od czasów egipskich walczą o dominację nad światem i zbudowanie systemu, systemu, który by, w którym mogliby zarządzać całą ziemią, y, która w ich mniemaniu należy do nich, bo dostali ją na własność od Stwórcy. Tak jak czytaliśmy wcześniej, inni mają się im podporządkować, Albo przestać istnieć. Dlaczego? Dlatego, bo inni nie są narodem wybranym, natomiast wybranym narodem według ich mniemania są oni. I tutaj posłuchajmy dalej komentarza. Fakt ten trzeba uznać i nie da się go zignorować. Za pośrednictwem Ameryki Izraelici jak na razie skutecznie budują swoją pozycję na świecie. Jednakże budując nowy porządek światowy na sposób ludzki, według starych zasad, czyli wolność i raj dla jednych, dzięki niewolniczej pracy drugich, nie może się udać, gdyż jest niezgodny z wolą Bożą. Ponadto, zwalczając Syna Bożego, Jezusa Chrystusa, którego błędnie utożsamiają z Horusem, przeciwstawiają się boskiemu sposobowi zbawienia świata. Pamiętajmy jednak, moi drodzy, że wojna o umysły ludzkie nie odbywa się pomiędzy plemionami Izraela a resztą świata, lecz pomiędzy Bogiem a szatanem. Nigdy nie zapominajmy, że zbawienie świata przychodzi przez Jakuba, czyli Izraela, którego potomkami są Jezus Chrystus, apostołowie, pierwsi chrześcijanie, a także bohaterowie wiary i prorocy opisani w Biblii. To prawda, że większość Izraela przeciwstawia się Chrystusowi, ale robią to z nieświadomości, będąc, jak cała reszta ludzkości, wprowadzeni w błąd przez szatana, który po śmierci Jezusa i apostołów tak bardzo zanieczyścił prawdę o zbawieniu ohydnym egipskim kultem, że trudno się dziwić, iż patrząc na współczesne chrześcijaństwo, dostrzegają w nim tylko egipskie zgorszenie i głupotę. Prawdziwym wrogiem ludzkości nie są potomkowie Izraela, lecz szatańska religia wraz z nauką o nieśmiertelności duszy ludzkiej. Liderem tego imperium religii fałszywej, czyli Babilon Wielki, jest egipski Kościół Powszechny, który za sprawą szatana został poprzez tysiąclecia przeniesiony do naszych czasów. Co prawda, przybrał nową nazwę i nadał chrześcijańskie nazewnictwo ohydnemu kultowi słońca, jednakże nowy król ziemi, Jezus Chrystus, rozpoczyna sąd od wszystkich, którzy się na niego powołują, a nigdy do niego nie należeli, Przy, yy, przybierając jedynie pozory prawdy Bożej. I to będzie tyle, jeżeli chodzi o zakończenie dodatku. Zapraszam w tym miejscu do zapoznania się z kolejnym rozdziałem Religia. I tak jak wspomniałem w tym dodatku, owszem, Izraelici dominują nad światem, posiadają praktycznie cały kapitał poprzez różne banki. Nawet Bank Watykański jest w rękach potomków Izraela, ale nie będziemy zajmowali się tą tematyką, bo to jest zupełnie inny problem. Natomiast naszym problemem jest odnalezienie prawdy o możliwości życia wiecznego. I prawdziwym wrogiem ludzkości nie są potomkowie Izraela. Oni robią to, co rozumieją, to, co, to, co robią. Prawdziwym wrogiem ludzkości jest religia jako taka. Dlatego też w następnym spotkaniu zajmiemy się rozdziałem pod tytułem Religia. Jest to rozdział trzeci i tam szeroko omówimy właśnie, jak działa największy wróg ludzkości, religia, która zaciemnia nasz umysł na możliwość życia wiecznego. Dziękuję wszystkim i już teraz zapraszam do zapoznania się wspólnego na następnym spotkaniu z rozdziałem Religia.